Zbigniew Zamachowski we wrześniu ostatecznie zakończył związek z Moniką Richardson. Teraz, kiedy aktor znów jest zakochany, postanowił znów zostać mężem. Gabriela Muskała przyjęła już narzeczonego pod swój dach, a nawet oddała mu swoje auto. Teraz para przygotowuje się do ślubu, o którym mówią ich wspólni znajomi. 62-letni Zamachowski w swoim życiu przeżył już trzy małżeństwa, z Anną Komornicką, Aleksandrą Justą i Moniką Richardson, z którą rozstał się w 2021 roku. Wygląda na to, że bycie w luźnym związku nie pasuje do konserwatywnego w tej kwestii aktora. Potwierdzają to też znajomi aktora, którzy zdradzają, że ślub ma się odbyć tuż tuż. Jak się zakocha, od razu dąży do sformalizowania związku, wierząc, że to na zawsze. Kiedy udało mu się zamknąć drzwi za poprzednim życiem, chce rozpocząć kolejny etap. Z Gabrysią świetnie się dogadują, a ich uczucie wciąż kwitnie, już czwarty rok, mówił znajomy aktorów dla Twojego Imperium. Zbigniew Zamachowski i Gabriela Muskała poznali się na deskach warszawskiego Teatru. W spektaklu Oszuści grali parę wplątaną w intrygę. Uczucie między nimi rosło, choć nikt nie wierzył w trwałość uczucia. Oboje sprawdzili się jako partnerzy, a nawet zapoznali się z rodzinami. Zamachowski przedstawił Gabrysię swojej mamie i ojczymowi, a aktorka zapoznała partnera z dziećmi. Według wspólnych znajomych pary ślub ma się odbyć niebawem, a zaproszenia otrzymują już pierwsi goście.